Kłamstwo wkrada się w życie jak cień, pozostawiając za sobą tylko zgliszcza zaufania. Budowlaniec, twardy jak stal, nie spodziewał się, że spotka kogoś, kto zburzy jego zbudowany na solidnych fundamentach świat. Przez rok była obok, aktorka maskująca swoje prawdziwe intencje za słodkim uśmiechem. Jej codzienne telefony, pełne żalu i łez, były dla niego odskocznią od monotonii. Nie prosił o wiele, zrozumienia, nieco życzliwości. Był dla niej opoką, kiedy ona w rzeczywistości była tylko iluzją. Nagle, jak znikająca gwiazda, odeszła, a on został z pustką. Po bolesnym przebudzeniu dostrzegł, że prawda nieuchronnie znajdzie drogę na powierzchnię. Zrozumiał, że nie każdy, kto wydaje się przyjacielem, jest wart zaufania. W jego sercu pozostał gorzki smak zdrady. Morał? Nie każda dłoń, która się wyciąga, jest przyjazna. Prawda zawsze powróci, by przywrócić równowagę.